Piotr Poniedziałek, dzień dobry, ale jesteśmy, przepraszam, we wtorek, pewnie te dowcipy to już cię kurde denerwują.
Standardowo. Witam wszystkich.
Piotrze, byłeś dzisiaj na media treningu, już jest ten, można powiedzieć, zaczął się Fight Week i jak emocje?
No, cieszę się, już czuć, że coś się dzieje, także fajnie, fajnie. Czekamy na sobotę, wagi mało, także
Udało ci się przygotować gdzieś poza też swoim własnym klubem, czy raczej przygotowywałeś się tylko w własnym zakresie teraz do tego pojedynku?
głównie u nas przygotowywałem, byłem na obozie Piranii u Zibiego Tyszki, którego pozdrawiam serdecznie. Miałem jechać do Olsztyna, dwa razy się przymierzaliśmy, ale niestety no, coś przeszkodziło i nie udało się. No ale ciężko przepracowaliśmy okres u siebie, także fajnie, chłopaki mnie mocno dociążyli, jest dobrze.
Ze zdrowiem wszystko w porządku? Jest tak, że jesteś po prostu w tej chwili w optymalnej formie? Gdybyś mógł ocenić procentowo formę w stosunku do formy życia, to jak to w tej chwili wygląda? Nic ci nie dolega?
Nic mi nie dolega.
Wiadomo, że zawsze drobne urazy są pewnie, tak?
Tak, jakieś tam były, ale nie, nic takiego, czym trzeba by się było martwić, nie? Także najważniejsze.
A zmiany rywala, pod rywala udało się trenować, czy ty raczej starasz się narzucić, bo to rywale z tobą będą mieli problem. Nie dość, że wysoki zawodnik, mało typowy powiedzmy na tą kategorię wagową, jesteś bardzo wysoki, to jeszcze leworęczny.
No tak, zazwyczaj tak jest. No, plan wiadomo jaki jest. Przygotowałem się pod Oskara. Później zmienił, tak jest.
Sommerfelda, tak?
Zmienił się przeciwnik na Oktawiana. Plan się troszeczkę zmienił, ale no wiadomo, nie? Jak będzie.
Ty już jesteś takim zawodnikiem, który mógłby śmiało pokusić się o zagranicznych rywali, spróbować swoich sił. Zresztą miałeś już gdzieś tam epizody, ale w tej chwili powiedzmy krajowy rywal to jest taki test po prostu do Fenu, że wzięto tutaj krajowego rywala, czy sytuacja też koronawirusowa jest taka, że trudniej jest jednak załatwić rywala z zagranicy?
Wiesz co, no ja jestem otwarty na propozycję. Fen zaproponował zastępstwo Oktawiana. I jeszcze był, nie, jeszcze, przepraszam, był jeszcze jakiś Litwin, też nawet chyba dobrym rekordem, ale co mnie zastanawiało, on został podesłany, a miał w Tapology już 3 października walkę gdzieś w Szwecji. No i koniec końców chyba wybrał tamtą walkę, może lepsza oferta czy coś. Także oglądałem go, zostało podesłane to nazwisko, patrzę, mówię, kurczę, 3 października.
Krilawicius pewnie, tak?
A nie wiem, nie pamiętam, jak się chłop nazywał. No gdzieś tam w Szwecji miał walczyć. No i koniec końców mówią, że tamtego nie ma, jest ten. Mówię, dobra, no to okej, nie, to... Ale że 80 kilo. No to 80 kilo.
Słuchaj, Oktawian Olejniczak to jest zawodnik na ten etap kariery akurat taki, czy po prostu wziąłeś to, co było, bo nie było praktycznie możliwości wyboru, zmiany i po prostu jest w tej chwili sytuacja troszeczkę wymuszona?
No to raz, ale no zaproponowali, nie było nic więcej. Były dwa nazwiska Jedno wypadło, mówię, dobrze, no z 3,5 tygodnia było jakoś, no niecałe 4 tygodnie, więc wiesz, no kurczę, lepiej zawalczyć niż nie zawalczyć, więc wybierzemy co jest. Chcieliśmy tam uciąć trochę z tej wagi i chłopaki od Oktawiana, czy Oktawian sam nie chciał, chciał 80 kg, mówimy, dobra, już nie wybrzydzamy, bierzemy to co jest, bijemy się. Tyle.
Kto, powiedz mi, zostało jeszcze tylko kilka dni wagowo?
Niewiele, naprawdę. Naprawdę niewiele. Mam z 2,5 kg, może to zrobimy.
Łatwo to schodzi, bo ty dość szczupły jesteś w ogóle i tak naprawdę to chyba tylko już woda zejdzie, bo...
Wiesz co, mi do 80 kg, 79,5 to zawsze schodzi. Później tam się zaczynają.
Schody.
Tak. No, ale teraz ogólnie miałem, wyjściowo miałem małą wagę. Wyjątkowo trzymałem wagę, miałem jakieś no z 3 kg mniej niż zwykle, 4, to jest wyjściowo już byłem rzecz. Dobrze, zobaczymy, nie? Cieszę się, chociaż gdzieś mogłem sobie tutaj zjeść, chłopaki tam dusili jakieś sałatki, a ja kurczak z ryżem.
No to już jest coś. Kto w narożniku będzie twoim tym razem stał?
Standardowo Przemek Fajer, Tomasz Niewiara i Przemek Wejner.
Czyli sprawdzony skład.
Tak jest, ekipa nie do zdarcia.
To co, Piotrze, czekam na występ w sobotę. Sam jestem ciekawy, jak wypadniesz, jak taki mało typowy zawodnik, bo widziałem prawie większość twoich walk, no byłem nawet na kilku twoich walkach, na większości tak.
Na większości, tak, no.
Ciekawy jestem, w jakiej dyspozycji jesteś. Wiem, że rywale będą mieli trudno, to jest prawda, no ale zobaczymy, w jakiej ty jesteś formie.
No i dobrze. Do zobaczenia. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Piotr Poniedziałek.